Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Arsenal. No to co, lecimy? Dobra.
Finish them quickly.
O, ale tu jest F O F. Dobra. Muszę zabić tych czerwonych. A gdzieś to się wszyscy podzieli. Gdzie jest? Tu gdzie, w tym domu są. A to przed tym? Nie, tu chłopiec. A, już nie ma go. No, kurde, będę z tych snajperek. A, bo to są snajperki only. Pamiętam, że kiedyś się wchodziło tutaj. Tu można było wejść na dach, ale wtedy były takie normalne drzewa płaskie, a teraz są jakieś kulkami na tym zamiast liści. O, chłop. No kurczę. Nie da się w tego chłopa strzelić. Te snajperki są do dupy. No o kurde. Tylko tej snajperki się pozbyć, potem może będzie do dobrze. Jest!
Good shot.
Dostał. No i dobra, jest kolejna snajperka.
You got his head.
Ona przynajmniej strzela prosto. O kurde. Tu pójdę sobie do góry. Op. Op. Świtam. Te snajperki to chyba najgorszy tryb, jaki mogli wybrać. On by mnie prędzej zabił z tego noża swojego niż ja z tej snajperki. Mogę zadrwać i celować. Cicho bym go zabił. Dobra. Biegnę. Przeskakuję przez ten jak ninja.
Good shot.
O, dostał.
You got his head.
Leży. Leży. Dostał. Jest niewidzialny? Głowa mu. Głowy nie ma. Ziom, głowy nie ma. Bez głowy ziom. Ciekawe, czemu też przez głowę pociski nie przelatują. O, bez głowy ziomek.
Piu. Oj. Kurde, to znowu jest ta snajperka. Ta co wcześniej. Ja, ja chcę tylko snajperkę z tłumikiem. Z tłumikiem się łatwiej trafia.
Hey, you got here. Excellent.
No, na przykład. Znaczy, to nie jest przykład. O, gdzie jest chłop? Siema. Ten nie bez głowy? Ziomek? O, tu jest. U, ale dostał.
Wow, you blew his brains out.
O, ale by dostał. Go, my, jakoś mi wyłącz, y, wy, wykręciło mi ten.
Nice.
Y, ten, no, kamerę w prawą stronę. O, witam. Tu ludzie są? Czy jeszcze, czy już ich nie ma? Z drugiej strony? A, z drugiej strony. A nie, tu jest chłop. Gdzie ludzie? O, tu chłop, go nie zauważyłem. A, on tu umarł. O kurde, za ich jest czterech. To jest ich spawn tutaj. Plecy? Nie. Tak, plecy. Ten ziomek, to on tu na, po dachu chodził. A, myślałem, że to będę też mógł. O, ale jestem wyżej. A, dobra. No kurde, z pleców. O, super, tu zdobył pięć zabójstw. O, dostał.
Nice headshot. Хорошо, you got him.
Leży. O!
What's wrong with you?
Kurde, z tej katany mnie zabił.
Don't let him do that.
Teraz ja też jestem. Bawię się w super ninja. Siua! Ja. No było ich więcej, no.
What's wrong with you? Don't let him do that.
O, ktoś tu jest chyba. O, leży.
No, ojeju, dostał sześćdziesiąt pięć. O nie, jeszcze to. To jest ten, to jest ten najgorszy. O, chłop! O, został ostatni kill, no i koniec. I mogę dać megafon? Nic nie gada. Dobra. Standardowy. Neon. O, nie grałem jeszcze na tamtej, na takiej mapie. O, nie mogę. Ojej, nie to. Dobra. Dołącz. Nie, nie mogę dołączyć. To to ekwipunek. Skina se zmienię na tego jakiegoś. O, na małpę na przykład. I katanę se zmienię na... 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 Niech będzie katana. Będzie Yeti z kataną.
Finish them quickly.
O ja. Ale fajna mapa. Oj, ktoś mnie zabił. Te bronie są strasznie... Strasznie się z nimi wolno biega. Tu chłopiec. O, leży. Dobra, zabiłem go, to już jest progres. To, to już jest lepsze niż tam. Tu jest celownik jeszcze. Blisko może ktoś... Tu jest takich wszędzie miejsc, gdzie, gdzie chłop może skoczyć, mnie z góry zabijać. No i tak jest. Dobra, leży. Dobra. A, to pompa. Ej, ty, double hop? Kurde. On tam stoi.
Wow, you blew his brains out.
Ło! Minigun!
Nice.
Leży. Leży. O nie, to jest to z tych snajperek. One mają coś lepszego. Oni mają same do spamienia, ja mam snajperki jakieś. O, leży. W końcu mam coś.
Nice headshot.
Teraz można grać. Bię, bię, bię.
Teraz tylko kogoś znaleźć i dać mu w- z łuku. O, to ktoś... A, umarł. O! Ile ich tu było nagle? Znikąd, z góry skoczyli. O, zabiję go!
You got him. Hey, you got him.
Jest! Akurat w miejscu, on w miejscu stał jak, nie wiem, snajperka. O, pistolecik. Dobra, ale lecę. Ale lecę.
You got him.
Ale lecę. Co to tak lata? Chłop lata.
Hey, you got him. Excellent.
O nie, co to jest za pompa? To jak jakaś snajperka na blisko. No kurde, jeszcze z pleców. O, tu jestem jakimś. No kurde, o, udało mi się. To jest... A nie, to nie jest to. To jest dubeltówka. Ja, czemu ta dubeltówka się tak długo ładuje? Tak bym zabił ich. O.
Wow, you blew his brains out.
Zabiję go? Zabiję go, dobra.
Nice.
Ale plecy dostali. Um. Pium, ogień. Masz ogień? Mam ogień. Kurde. Małpa z ogniem. Piu. Palimy. Piu. Palimy. O! Ich jest tu czterech. Rewo- rewolwer. No co on miał takiego? Sztucer jakiś, czy co? Że mnie tak wywaliło? No. No. O. O. No czemu mnie bije, a nie chłopa, który jest obok? O! Zbrano, zbrałem expa jakiegoś. Dobra, to na tyle z tego odcinka. Widzimy się w następnym. Cześć.